Więc jak mówiłem, ten projekt jest dla nas naprawdę ważny i nad tym będziemy teraz pracować. Nie mogę już dłużej ukrywać swoich uczuć.
A ja też cię kocham.
Dlaczego milczysz?
Bo ja...
Dlaczego milczysz, Kayla? Kayla!
O!
Dlaczego nic nie mówisz?
Ja...
Czyżbyś znowu zasnęła w środku spotkania?
Przepraszam, ja tylko...
Zapraszam do mojego biura. Teraz!
Myślałam wtedy, że szef, w którym się zakochałam, nie znosił mnie. Myliłam się. Jestem Kayla, a to jest moja historia. Po co mnie wezwał?
Chcę cię zwolnić za ciągłe spanie w pracy.
Kayla, czy znowu gdzieś zasnęłaś?
<clears throat> Przepraszam, że zasnęłam. Ja tylko...
Usiądź, proszę. Kayla, chcę z tobą porozmawiać o czymś istotnym.
Dobrze. Przepraszam, co to takiego?
Dobrze. Kayla, mówiłem ci, że jesteś najlepsza w tej firmie. Masz tu...
Dzięki.
Ale odkąd tu przyjechałem, twoja ocena dwukrotnie spadła. Przychodzisz do firmy jako pierwsza, wychodzisz ostatnia i nie ma efektów. Co się z tobą dzieje?
Wszystko ci wytłumaczę. Gdybyś tylko wiedział, że przychodzę do pracy jako pierwsza, by móc dłużej na ciebie patrzeć. A może już czas wyznać mu prawdę? Otworzyć się? Nie, przepraszam.
Co tam ciągle bazgrzesz w tym swoim notesie?
Nie, nie, to...
Kayla, czekaj!
Niech mnie.
Bycie bezrobotną nie było najgorsze. Dużo gorszy był wstyd. On na pewno ma mnie teraz za wariatkę, która się w nim zadłużyła. Chociaż tak właśnie jest.
Kayla.
O, hej! Co ty tu robisz?
A Brenda powiedziała, że cię tu znajdę.
Czy jest coś, czego twoja sekretarka nie wie?
Tak. Słuchaj, ta sytuacja dziś rano...
A tak, tak. Ja wcale cię nie kocham. <laughs> Tak, to znaczy jesteś słodki i taki, ale nie żeby się od razu zakochiwać.
Ach tak.
No wiesz, wybacz.
Więc twierdzisz, że nie można się we mnie zakochać?
Nie, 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 myślę, że można, ale mnie to nie dotyczy.
Ale w tym notesie ty...
Tak, w moim notesie, <laughs> właśnie w nim, <laughs> no... Ja pisałam o swoim chłopaku, wiesz? Tak, o Eriku. <laughs> Też ma na imię Erik, a ja lubię rysować.
Więc masz chłopaka.
Tak, jasne, że mam.
Wow.
To on. <laughs> To właśnie mój chłopak.
Hola!
Tak, Ola. <laughs>
Ola?
Tak.
Erik pochodzi z Hiszpanii, czy...
Sí, Erik. Erik Iglesias.
Iglesias.
Erik Iglesias. To mój chłopak, tak. <laughs> Tak, dzięki, kochanie. To było nieporozumienie.
Ach, czyli źle to wszystko odebrałem.
No tak.
Ach, pomyśleć, że nawet mi się to podobało.
Dlaczego?
Ja nawet, bo... Nie chciałem tego mówić, bo jestem twoim szefem, ale bardzo cię lubię. I wybacz, ale źle odebrałem twoje intencje. Widzimy się jutro w firmie. Dobrze? Pójdę już. Przepraszam.
Boże, to niemożliwe. Więc ja też mu się podobam? Czemu, czemu, czemu skłamałam, że mam chłopaka? Jak to odkręcić? Nie mogłam doczekać się jutra. Jedyne, co mogłam teraz zrobić, to wyznać mu, co naprawdę czuję. Muszę to zrobić. Teraz.
Na spotkaniu.
A kiedy wróci? Muszę z nim bardzo pilnie porozmawiać.
Nic z tego, bo po spotkaniu idzie ze mną na randkę.
Co? Gdzie?
Wyobrażasz sobie? Zadzwonił wczoraj i powiedział: umów się ze mną, proszę. Bardzo mi zależy.
Co? Nie. <laughs> Nie. A nie pójdziesz z nim na żadną randkę.
Powstrzymaj mnie, śpiąca królewno.
Dzień dobry, Kyla.
Cześć.
Brenda, jesteś gotowa na randkę?
I to jeszcze jak.
Dobrze. Więc chodźmy.
Rety. Co powinnam zrobić? Wyznać mu to teraz, na oczach wszystkich? Czy poczekać, aż wróci? Ja...
A tak przy okazji, na dzisiejszym spotkaniu ogłosiłem, że mianuję cię kierowniczką oddziału.
Mnie?
Tak, myślę, że to przeze mnie spadła twoja ocena. Dlatego się zwolniłem.
Co?
Przeniosą mnie do innego oddziału. Tak będzie lepiej dla nas obojga. Dasz radę.
Skoro tak szybko znalazł zastępstwo, myślę, że nie czuł do mnie nic poza współczuciem. Ale było coś, o czym nie wiedziałam. Ja. Ja. Ja? Ja? Na każdej stronie ja. To nie jest współczucie. On jest we mnie szaleńczo zakochany. Tak jak ja w nim. Na co ja jeszcze czekam? O, przepraszam. Do którego oddziału cię przenoszą?
Co?
Do którego oddziału jedziesz? Pojadę tam z tobą.
Po co?
Ponieważ byłam głupia.
O tym wiemy od dawna.
Ja cię kocham. Ja wiem, że powinnam powiedzieć ci o tym wcześniej.
Ale mówiłaś, że masz chłopaka.
Nazwałam tego gościa w barze moim chłopakiem, bo bałam się, że to uczucie jest jednostronne. I
Nadal myślisz, że jest jednostronne?
Chyba śnie.
Tak spełniło się moje marzenie. I raz na zawsze zrozumiałam, że nie można bać się swoich uczuć. Nie kryjcie ich, by nie stracić kogoś, kogo szczerze kochacie.